Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała.
Stop! Kto nie ma kapelusza? O, pan odpada niestety.
Brawa, brawa!
Brawa wielkie. Odchodzi pan. Kto ma dwa kapelusze, wędruje do mnie. Krzesełko na bok. I jedziemy, panowie, dalej.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała.
W rytm muzyki.
A kto nie wypije?
Stop! Panowie, dwóch wypada, ale jeden musi z panów odpaść. Czyli dogrywka. Dobra, dogrywka. Uwaga! A teraz szybciej, panowie, jedziemy.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała.
Pijesz ty, piję ja, kompania cała. A kto nie wy...
Stop! Wszyscy panowie, okej, jedziemy dalej.
A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije.
Stop! Pan został biedny, a proszę zobaczyć, gdzie jest kapelusz. Odpada pan, wielkie brawa. I jedziemy powoli, znowu zaczynamy.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała.
Hop, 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 hop.
Pijesz ty, piję ja, kompania cała. A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupu dupu, łupu dupu, tego we dwa kije. A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupu cupu, łupu cupu, tego we dwa kije. Stop! Panu dziękujemy. Gorące brawa.
Kto ma dwa kapelusze? Kapelusz do mnie. O, mniejsze grono, mniejsze grono.
I jedziemy dalej, kochani. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała. A kto nie wypije, tego...
Stop! Ale zrobił. Odpada kolega, kapelusz do mnie. I teraz, drodzy panowie, będzie bardzo szybko, bardzo szybko w rytm muzyki. Jak nie będzie w rytm muzyki, odpada osoba, która w rytm muzyki nie bierze kapelusza. I uwaga!
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała.
Pijesz ty, piję ja, kompania cała.
Stop! A. Jeszcze raz, jeszcze szybciej.
A kto nie wypije, tego we dwa kije, łopo cupo, łopo cupo, tego we dwa kije.
Stop!
A kto?
Niestety. Kapelusz do mnie wędruje. Kapelusz do mnie. Dziękuję bardzo. Panowie, jest o co walczyć. Buteleczka się chłodzi i zaczynamy.
Tak jest. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała.
Stop! Bardzo ładnie. I bardzo szybko, bardzo, bardzo szybko.
Kto nie wypije, tego we dwa kije, łupu dupu, łupu dupu, tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała. Nie wypije, tego we dwa kije, łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu, łupu cupu, łup.
Stop! Jeszcze raz.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała.
Bardzo szybko.
Pijesz ty, piję ja, kompania cała. A kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupu dupu, łupu dupu.
Stop! Dalej, dalej, jedziemy.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała. Bo kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupo cupu, łupo cupu, łup.
Szybciej, szybciej!
Łupo cupu, łupo cupu, tego we dwa kije.
Stop! A mógł pan wziąć i już by było. Jedziemy dalej.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała. Bo kto nie wypije, tego we dwa kije. Łupo dupu, łupo dupu.
Stop!
Dwa kije.
Jedzie ostatni raz, panowie.
Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała.
Jest tylko jedna.
Pijesz ty, piję ja, kompania cała. Bo kto nie wypije, tego we dwa kije.
Szybciej, panowie, szybciej, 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 szybciej.
Łupo cupu, łupo cupu, tego we dwa kije. Nie wypije.
Szybciej, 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 szybciej.
Łupo cupu, łupo cupu, tego we dwa kije. Tego we dwa kije. Pije Kuba do Jakuba, Jakub do Michała. Pijesz ty, piję ja, kompania cała. Bo kto nie wypije, tego we dwa kije.
Łopocenko, łopocenko, tego we dwa kije.
Stop! Jest! Zwycięzca! Super, wielkie brawa!
Brawa gorące!
Flaszka należy się dla pana, kapelusze do mnie. Gratuluję. Zapraszamy parę młodą. Była uczciwa, piękna, wspaniała walka. Myślę, że koledze należy się też tam, prawda? Brawa, wielkie brawa. Dziękuję. Blok muzyczny.